Elo, elo.
5-2-0.
Witamy Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku dodatku do Overcooked 1. Dodatek się będzie nazywał jak?
The Lost Morsel.
No i robimy taki, można powiedzieć, na razie wstępny odcinek. Na tym odcinku jeszcze nie będziemy grać, bo chcielibyśmy Wam trochę poopowiadać o tych dodatkach, może bardziej o dodatku. Tak więc, jak wcześniej wspomniałem, będziemy grać pierwszy dodatek. Przypominam Wam, że całkiem niedawno zakończyła się seria z trybu fabularnego Overcooka, a teraz będziemy grać jakby ciąg dalszy do tej kampanii, tylko że w formie dodatku. Dobrze mówię?
Mhm.
No i git. Także weźmy sobie w zakładkę dodatki. No i proszę Państwa, dodatek, który sobie rozegramy w pierwszej kolejności, będzie to właśnie ten. Nazywa się on The Lost Morsel. W tamtym roku, z tego co pamiętam, nagrywaliśmy dla Was ten dodatek właśnie z Overcooka. Tam były do odblokowania, z tego co pamiętam, chyba nowe postacie, prawda?
Tak, były.
I nawet nie wiem, czy czasem to nie są właśnie te postacie, które widzicie tutaj na tej miniaturce tak zwanie.
Dokładnie te.
Chyba tak. Co jeszcze możemy Wam powiedzieć o tym dodatku? No to wiadomo, my musieliśmy za to płacić. Ja mam na przykład oryginałkę Overcooka 1, ale żebym na przykład miał ten dodatek, musiałem tam zapłacić za niego, no nie pamiętam dokładnie ile, ale myślę, że na pewno więcej niż 15 zł. Z kolejnych takich ciekawostek będziemy mieli chyba tutaj do rozegrania, z tego co się orientuję, 6 misji po prostu. Będzie jeden etap. No i wiadomo, misja 1-1, 1-2 i tak dalej, i tak dalej. Także nie będzie tutaj jakoś bardzo dużo do nagrywania w tym dodatku. Akurat w Overcooked Jesz Ile Chcesz, w którą aktualnie gramy teraz z Mariolą, no te wszystkie dodatki mam tutaj za darmo. Nie musimy za to płacić ani grosza, po prostu zapłaciliśmy tak jakby za sam produkt, czyli za no po prostu grę, a cała zawartość już jest za darmo.
Co jeszcze mogę tutaj powiedzieć ciekawego?
Nie wiem, wszystko wyjdzie w praniu. Wydaje mi się, że dodatek jest całkiem fajny i wart był i wtedy kupienia, i teraz będzie wart gry.
Po raz drugi w sumie.
Przyjemny.
Bo ten dodatek już raz przechodziliśmy, a teraz w sumie nagramy dla Was jakby drugi raz. Wiesz co, ja myślę, że możemy sobie tutaj teraz stworzyć tak jakby save'a już.
Okej.
Wiesz, o co chodzi, nie?
Mhm.
Żeby tego nie robić na przyszłym odcinku, tylko po prostu żeby...
Zacząć już później grę.
Tak jest. Także wchodzimy sobie w dodatek The Lost Morsel. Oczywiście Overcooked 1 cały czas, bo to ten dodatek wyszedł wtedy do Overcooka 1. No i dajemy sobie tutaj nową grę. Ale zanim sobie tutaj damy w sumie nową grę, proszę Ciebie.
The Lost Morsel. Wypatruj sekretów wśród pradawnych ruin podczas wyprawy na egzotyczną wyspę z udziałem kucharzy, Cebulowego Króla oraz Kevina.
No i co dalej? Aha.
Czynność rzucania nie jest dostępna w tej kampanii, bo to jest w ciągu dalszym dodatek do jedynki, więc rzucać nie możemy. Tak samo jak w Overcooked 1.
Tak jest. Dopiero jest możliwość rzucania w Overcooked 2, ale to w dalekiej przyszłości. Pojawią się odcinki z kampanii, no i z dodatków. No i dobra, moi drodzy, dajmy sobie nowa gra. Wybierzmy sobie oczywiście miejsce 01. No i tutaj się znowu sytuacja powtarza. Mamy to samo, co na początku gry w fabule Overcooka 1. Mamy tutaj do wyboru dwa tryby, nie? Tak? Pierwszy tryb jest klasyczny, Overcooked w trybie klasycznym oraz tryb wspomaganie. No i jest tutaj napisane, jak widzicie, Overcooked bez presji z większą ilością czasu i łatwiejszym zdobywaniem punktów. W tym trybie nie można odblokować niektórych trofeów. Także na pewno wybierzemy sobie tryb klasyczny, ze względu takiego, że ja aktualnie zbieram właśnie teraz te trofea do tej gry. Tam, nie wiem, na razie mam około 12 albo 13 odblokowanych. Tam na ileś, nie pamiętam, powiedzmy 45. Także na pewno wybierzemy sobie tryb klasyczny, no bo wiadomo, chciałbym odblokowywać przy okazji, nagrywając dla Was tą serię, te trofea. Tak?
Tak jest.
Więc wybieramy tryb klasyczny, moi drodzy. Overcooked w trybie klasycznym. Powtórzę się po raz kolejny. No i zobaczycie, jak wygląda mapa właśnie w dodatku The Lost Morsel. Oczywiście kto oglądał kiedyś, oczywiście kto oglądał naszą serię kiedyś, jak nagrywaliśmy ten dodatek, to na pewno już wie mniej więcej, co go czeka.
Przeklęty portal czasu znów szwankuje. Wygląda na to, że cofnął nas w czasie dalej, niż się spodziewałem. Mam nadzieję, że podszlifowaliście zdolności kulinarne, bo czekają tu na was kuchnie pełne pułapek. Jeśli nie brakuje wam odwagi, spakujcie narzędzia i rozejrzyjcie się po okolicy. Chętnie bym do was dołączył i pomógł, Kevin też. Obawiam się jednak, że odnowiła się moja kontuzja po grze w tenisa, a Kevinowi po prostu się nie chce. Powiedział jednak, że możecie pożyczyć jego helikopter. Powodzenia, przyjaciele. Na szczęście macie już za sobą kampanię główną, więc nie powinniście napotkać problemów. Zakończyliście już kampanię główną, prawda?
No i jak widzicie, proszę Państwa, mamy tutaj nawiązanie. A w sumie tutaj Cebula wszystko powtarza to, co właśnie przed chwilą dla Was Mariola czytała. No ale nieważne. Jak widzicie tutaj, widzowie, no mamy tutaj nawiązanie do trybu fabularnego. Jak zresztą czytaliście albo słuchaliście Mariolę, sama Cebula się pytała nas, czy ukończyliśmy tryb fabularny, tak?
Tak, kampanię główną.
No tak. Czyli można powiedzieć śmiało właśnie, że to jest tak jakby kontynuacja całego właśnie trybu fabularnego. Dobra, idziemy, nie? Idziemy?
Tak.
No i tutaj kolejna ciekawostka, może już Wam o tym wspomniałem, w sumie nie pamiętam, ale będziemy mieli tutaj możliwość latania helikopterem. W fabule jeździliśmy samochodem, a tutaj mamy możliwość latania helikopterem. A ten helikopter trochę lepiej teraz wygląda niż w podstawowej wersji.
Tak, no. Taka trochę rybka.
No jak widzicie, mamy już tutaj pierwszą misję, pokażę. Jest to pierwsza misja, pierwszy etap 1.1, ale tą misję oczywiście sobie dopiero rozegramy w nadchodzących odcinkach. To był taki wstęp, chcieliśmy Wam trochę poopowiadać o tych dodatkach, o tym dodatku, przepraszam. No i tyle. Czekajcie na kolejny odcinek z dodatku.
The Lost Morsel.
Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!
Pa.